Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dziś będzie to rozkład z serii Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie. Zobaczmy, co karty chcą pokazać, podpowiedzieć i jaka wiadomość właśnie dla Ciebie pojawi się dzisiaj w tym rozkładzie. Ja zapraszam, kochani, do subskrypcji, do lajkowania i komentowania, bo to wszystko wspiera kanał, pozwala mi rozwijać go, robić dla Was rozkłady kart. Oczywiście bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dziś rozkład z serii Bardzo ważna wiadomość od Tarota dla Ciebie. Zobaczmy, co karty chcą podpowiedzieć. Mamy czwórkę mieczy, mamy siódemkę mieczy i dziesiątkę pentakli. Dość wymowna karta, karty w ogólnej energii. Zaraz zobaczmy, zobaczymy, co tutaj jeszcze pojawi się w tym rozkładzie. Mhm. I dziewiątka buław, karta wojowniczki, osoby, wojownika, osoby, która musi podjąć ważną decyzję. To jest karta też stawiania granic, czasem potrzeby zawalczenia o siebie, o swoje rela-, o swoją rację. W dziewiątce buław mamy taką, taki moment, kiedy trzeba właśnie się dobrze zastanowić, kiedy, zanim się zrobi ten dziesiąty krok. To jest karta, która zachęca do stawiania granic, zdrowych granic. Ona mogła się pojawić właśnie w kontekście, że musisz w swoim, w, te, w tym momencie w swoim życiu bronić się. Yy, zwłaszcza jeżeli yy, ktoś tutaj próbuje cię zmanipulować, oszukać yy, albo w jakiś sposób yy, wpłynąć na to, że czujesz się niekom-, wpływa na to, że czujesz się niekomfortowo, bo w siódemce mieczy mamy kartę albo łamacza serc, albo takiego oszusta, osoby, czasami nawet złodzieja, ale tu chodzi właśnie o takie niecne zamiary, które ktoś może mieć w twoją stronę. To mogą być jakieś wredne plotki, jakieś właśnie działanie za twoimi plecami. To może dotyczyć twojego, twojego miejsca pracy, albo też to może być w obrębie relacji czy rodziny, no jakiegoś miejsca, które jest dla ciebie bardzo ważne, które tak naprawdę daje ci poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji. Ym, może masz właśnie taką trudną, trudne doświadczenie za sobą, bo ta czwórka mieczy może mówić, że sytuacja już jest opanowana, a właściwie y, uleczasz siebie po tym kryzysie. Trójka mieczy to był ten moment, kiedy właśnie uzmysłowiłaś sobie, że mm, Twoje zaufanie zostało nadwyrężone, czy zostałaś zdradzona, czy oszukana, czy zmanipulowana. W czwórce mieczy już właśnie uleczasz się po tym całym wydarzeniu, natomiast dziewiątka pokazuje, że pragniesz ochronić siebie. Zastanawiasz się może, jak do tego doszło, że dałaś się tak wkręcić w taką trudną sytuację. I teraz szukasz siły do tego, żeby odnaleźć się w tym całym zamieszaniu. Czwórka to jest właśnie odzyskiwanie tego fundamentu bezpieczeństwa albo odbudowywanie zaufania do konkretnych osób czy do konkretnych, konkretnej sytuacji, odblokowywanie się, bo tutaj do działania, bo w czwórce mieczy trochę właśnie pochłonęły Cię te zdarzenia i może nawet troszkę zrobiłaś krok w tył, wycofałaś się, żeby odzyskać przede wszystkim najpierw spokój w sobie, bo tylko spo-, kiedy mamy spokój w sobie, nasza głowa też może spokojnie myśleć, a my możemy spokojnie zareagować i krok po kroku rozwiązać problem. Może być Ci trudno tutaj, widać wyraźnie w tej dziewiątce buław, ogarnąć sytuację, ale masz w sobie moc bojownika. No, takie jest życie, tak? Ostatecznie prędzej czy później każdy z nas doświadcza czy jakiegoś niesprawiedliwego traktowania, czy rozczarowania, czy złamanego serca. No i ta karta właśnie ona wskazuje na potrzebę wytrwałości w tej, w tym obliczu tych trudności. Ale ta karta może też ostrzegać Cię przed sytuacją, w której właśnie Twoje serce mm, za bardzo stało się takie zatwardziałe z powodu, z powodu przeżytego rozczarowania i trudno Ci jest się teraz z powrotem otworzyć. Co prawda to nie jest trójka, tylko czwórka, czyli już zrobiłaś ten krok w stronę właśnie takiego złapania dystansu. Tutaj jeszcze pozwalasz sobie na przetrawienie tego bólu, złości, poczucia niesprawiedliwości czy zdrady, ale wiedz, że ostatecznie należy ten krok zrobić w kierunku z-, zmiany, bo im dłużej rozpamiętujesz swoje żale, tym bardziej oddalasz od siebie właśnie szansę na, na odzyskanie poczucia szczęścia w życiu. Więc aby uleczyć serce, Warto wyciągnąć wnioski z przeszłości przy jednoczesnym takim uwolnieniu się od tych złych emocji, które Cię poblokowały. Twoje serce jest na dobrej drodze, więc wytrwasz, nie trać nadziei. Mamy rycerza kielichów, czyli takie może właśnie trochę ściągnięcie marzeń na ziemię, bo rycerz kielichów, on bardzo idealizuje sobie yy, przyszłość, yy, idealizuje sobie inne osoby w relacji i ten rycerz kielichów, on może łatwo dać się zmanipulować, bo on bardzo ufa, wierzy, że yy, kiedy on jest uczciwy i yy, szczery, to feedback jest taki sam, tak? Spotka się z tym samym. No tutaj widać wyraźnie, że ta twoja romantyczna natura trochę cię z, mm, sprowadziła na manowce i teraz tak jakby otrząsasz się z tych nieprzyjemności, które nastąpiły w twoim życiu. Rycerz kielichów oznacza, że uświadomiłaś sobie swoją, że twoja, twoja czułość czy wrażliwość potraktowana została jako twoja słabość, ale ty wiesz, że twoja y, osobowość, y, jaką właśnie pokazuje rycerz kielichów, czyli właśnie ta twoja wrażliwość, y, czułość i ufność do ludzi, ona zawsze będzie tym, czym chcesz się w życiu kierować, tak? Nie wyzbędziesz się tej swojej natury. Zawsze będziesz taką urodzoną romantyczką i tutaj, czy romantykiem, i tutaj właśnie to jest serce jest tym twoim głównym G P S-em w życiu. Dlatego mm, ktoś tutaj mógł to wykorzystać i rzeczywiście mm, znalazłaś się w trudnym położeniu. Natomiast rycerz kielichów, on wie, czego chce od życia i jest tego pewny, że przede wszystkim chce, kocha-, ko-, chce kochać ludzi, kocha ludzi i nigdy nie przestanie wierzyć w prawdziwą miłość. Ym, tutaj ten rycerz kielichów może właśnie w tej chwili uzwy-, uzmysławia s-, sobie, że zdrowy, zdrowy rozsądek też czasami w życiu trzeba włączyć, ym, żeby nie, y, zmagać się z takimi właśnie sytuacjami, które, mm, miały miejsce w Twojej przeszłości.
I mamy dwójkę mieczy, czyli takie poczucie trochę stanięcia na rozdrożu dróg i wyborze, co, nad czym w życiu mi najbardziej zależy. Dwójka mieczy może mówić, że blokujesz się na te osoby, które rzeczywiście Cię energetycznie wykorzystały, po to, żeby otworzyć tą ścieżkę dla tych osób, które docenią rycerza kielichów. Tutaj ta dwójka mieczy pokazuje, że ty cały czas mm, pragniesz podążać swoją własną drogą. Tutaj w dwójce mieczy jeszcze oczyszczasz swój umysł z tych trudnych emocji. Przechodzisz taką troszkę wewnętrzną transformację mm, po to, żeby otworzyć przed sobą nowe szanse, nowe możliwości, rozpocząć tak jakby trochę od nowa. Blokujesz te osoby, które się nie sprawdziły w twoim życiu. Trochę może zmieniasz sposób myślenia i odczuwania. Już wiesz, kto jest tą fałszywą energią i to blokujesz. Ale chcesz też wierzyć, że wokół ciebie są też pozytywne energie i pragniesz przywrócić równowagę w swoim życiu. To jest taka twoja trochę praca, osobista transformacja, trochę odbudowywanie wiary w to, że nie wszyscy są zdrajcami, kłamcami czy intrygantami. Pragniesz wierzyć, że na, na swojej drodze spotykasz, czy spotkasz też jeszcze osoby, które będą dla ciebie bardzo ważne i które pozwolą ci odzyskać wiarę w ludzi. To jest twój plan na nowy etap, nowe możliwości. Paź Pentakli, on się nie poddaje, bo on zawsze planuje. To jest pomysłowość, to jest odwaga, to jest też rozwaga. Paź denarów to jest nowy początek. To jest osoba, to jest energia osoby, która chce rozmawiać z każdym, tak? Tutaj nikogo nigdy nie skreślasz od razu na samym początku. Jeżeli ktoś rzeczywiście za, nadużyje twojego zaufania, to go blokujesz, tak? Ale ty rozmawiasz z każdym. Każdemu dajesz szansę na zaistnienie w twoim życiu, bo kochasz ludzi i chcesz tych relacji w swoim życiu mieć jak najwięcej. Oczywiście najlepiej, żeby to były takie pozytywne, fajne, romantyczne też relacje, ale wiadomo, że Czasami na naszej drodze pojawiają się takie energie i trzeba tutaj w porę sobie poradzić, zablokować, ale też nie można się blokować na wszystko i na wszystkich. I tutaj jest Twój paź denarów, który mówi, że jesteś ciekawy ludzi i chcesz też realizować jakieś swoje plany i współpracować z, da, nadal tutaj, budować to swoje królestwo. Paź denarów może mówić, że zawsze chcesz być osobą taką doskonałą. Chcesz żyć według swojego własnego planu. Dla ciebie, że nie ma rzeczy niemożliwych do spełnienia, bo jesteś też właśnie takim urodzonym optymistą. Czasami chodzisz z głową w chmurach. Być może ten paź denarów może mówić, że postawiłaś sobie jakiś niemożliwy do spełnienia cel, albo był tutaj miałaś błędne założenia i dlatego coś tutaj nie wyszło, bo ktoś zawiódł, ale ty się nie poddajesz i odebrałaś to jako pewnego rodzaju lekcję z życia i wyciągasz wnioski po to, żeby dalej planować i skutecznie realizować swoje cele. Idziesz po swoje marzenia. Szóstka denarów to jest ten moment, kiedy, szóstka buław to jest ten moment, kiedy odzyskujesz właśnie radość życia, kiedy uporałaś się już z tą trudną sytuacją, to co było trudne zostawiasz za sobą. I szóstka buław mówi, że idzie do ciebie taki radosny czas, kiedy właśnie pojawiają się nowe możliwości, a ty w energii działania ruszasz po kolejne marzenie. Tym razem już mądrzejsza o poprzednie doświadczenie, nie dasz się tak łatwo zmanipulować, oszukać, ale chcesz się w pełni angażować. Masz taką charyzmę do działania. Chcesz udowodnić, że właśnie potrafisz, lubisz błyszczeć, lubisz być doceniana i chcesz też właśnie mm, wykazać się taką mocą osobistą, że to, co było trudne, było mm, do przepracowania, a teraz tak jakby Twoja energia wychodzi na powierzchnię. Nie chcesz utknąć w tej toksycznej relacji, yy, tylko chcesz nadal błyszczeć, cieszyć się życiem i budować je na swoich własnych zasadach. Tutaj odbudowujesz poczucie własnej wartości, bo to, co było mm, trudne, może ci trochę tą samoocenę obniżyło, a ty y, nie chcesz się blokować na działanie. Odcinasz jednym mieczem to, co ci nie służy, a drugi miecz pokazuje nową drogę, nową ścieżkę, nowe możliwości. Ym, zaczynasz przyciągać uwagę i energię taką pozytywną, po to, żeby ym, przywrócić sobie pewność siebie, po, właśnie poczuć własną wartość. Ym, odbudowujesz tutaj swoją energię, tak? Bo kiedy masz taki niski poziom energii, to też sama czujesz się niekomfortowo i inni też mogą postrzegać cię jako osobę taką nie mało sprawczą, więc masz tą świadomość, że warto tutaj poświęcić chwilę na uleczenie, przepracowanie, taką transformację wewnętrzną, po to, żeby w końcu przestać się martwić, a bardziej właśnie przyciągać energię radości i gotowości, żeby ruszać po swoje marzenia. Siódemka buław, czyli nie zamykasz się tutaj w tej swojej bańce, tylko bardziej po prostu jesteś świadoma tego, że warto w życiu być czujnym i czasami stawiać właśnie zdrowe granice innym osobom. Nie pozwolić im przekraczać tej bariery, którą tutaj ktoś przekroczył, bo byłaś w energii rycerza kielichów, czyli zaufałaś. Patrzyłaś na tą osobę przez pryzmat własnego postrzegania świata i ludzi, a ty masz w sobie właśnie taką wrażliwość i y, ufność, na którą ktoś spróbował wykorzystać. Teraz już mądrzejsza o to własne doświadczenie trudne, działasz w zgodzie z własnym sumieniem, potrafisz stanąć w obronie tego, co jest dla ciebie słuszne. Ta karta właśnie uczy trzymania się swoich wartości, bo nie zawsze jest łatwo obrać dobrą drogę. Tym bardziej, że mamy obok siebie różne energie. Czasami karta ta wymaga właśnie wytycza- wytyczenia takich zdrowych granic, żeby nie dać się powtórnie zranić. Na pewno ta karta właśnie zachęca do wycofywania się z relacji, po których na przykład obiecałaś, obiecywałaś sobie wiele, a rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Okazało się, że jest to osoba, powiedzmy, toksyczna, czy taka tobie nieprzychylna.
Siódemka buław mówi o takich niezbywalnych wartościach, którymi się w życiu kierujemy. Są to takie podstawowe rzeczy, których nie można naruszać, tak? To są na przykładem takich wartości jest na przykład bycie uczciwym, ale też wymaganie uczciwości w relacjach. Nie pozwalanie innym na przekraczanie naszych granic, na, na, na wykorzystywanie nas, czy lekceważenie naszych potrzeb. Więc tutaj, jeżeli był taki moment, że twoje standardy uległy powolnej erozji, bo trwałaś w jakimś toksycznej związku czy toksycznej sytuacji, to ta karta wzywa cię właśnie do obrony siebie. Ona przede wszystkim zarządza trudnymi rozmowami, które po prostu trzeba czasem odbyć, żeby uświadomić drugiej osobie, że tutaj zatrzymać tą osobę w odpowiednim momencie, tak? Może nawet czasem zablokować, nawet czasem po prostu całkowicie się od niej odciąć, jeżeli jest to osoba, która nie chce usłyszeć mm, twojej prawdy i po prostu kiedy ty mówisz, że coś ci nie pasuje, to ona mówi, że ją to nie obchodzi i że to jest twój problem, tak? Więc tutaj z takimi osobami mm, trudno jest dyskutować, kiedy y, wyznaczanie granic nie ma dla nich żadnego znaczenia, bo są w stanie każdą granicę przesunąć i przekroczyć na własną korzyść. I kiedy ty mówisz, że co, tobie to nie pasuje, a on czy ona mówi, że masz w takim razie problem, to nie masz innej opcji, tylko po prostu odciąć się od tej osoby całkowicie, bo ona w ogóle nie bierze twoich potrzeb i twoich racji pod uwagę. Więc ta bu- siódemka buław, ona jest bardzo wymowna, bo ona właśnie mówi, że by zapewnić sobie ym, fajne życie, to też warto otaczać się fajnymi ludźmi, pozytywną, pozytywną energią, bo ona wtedy cię buduje, wzmacnia, a wszystkie te toksyczne relacje, one wyciągają z ciebie energię i powodują, że ym, czujesz się właśnie zraniona i zagubiona i to nie służy ym, twojemu szczęściu, więc jeżeli potrafisz, wyciągasz ci wnioski z przeszłości i stawiać zdrowe granice i odcinać osoby, które mm, chcą te granice przekraczać, to jesteś na dobrej drodze do budowania swojego przyszłego szczęścia i twoje, ten twój dobrostan Będzie zachowany, nie będzie zagrożony, bo będziesz miała wokół siebie właśnie te pozytywne emocje, pozytywnych ludzi, którzy Cię wspierają, budują, wzmacniają, dopingują Ci, pomagają. Oczywiście to działa w obie strony, bo to jest system obowiązków, ale też przywilejów, ale też obowiązków. No, a ta dwójka mieczy bardzo wyraźnie mówi i przy dziewiątce, tak, dobrze przyglądaj się i nie daj się zaskoczyć ponownie, bo takich ludzi w siódemce mieczy może być wielu wokół ciebie. Nie warto dla nich, na nich tracić czas, energię. Warto tutaj w porę stawiać te zdrowe granice po to, żeby być na dobrej, właściwej drodze i budować swoje życie wśród przyjaciół, a nie a tych wrogów, czy te, te toksyczne intrygują, intrygantki, plotkarki i i tak dalej, wiemy o kim mowa, zostawiamy za sobą i nawet nie oglądamy się w ich stronę. I taki jest przekaz tej karty, tak. Zawsze warto ym, dbać o stawianie tych granic i zawsze warto stawać w swojej obronie, bo jeżeli dotąd potulnie znosiłaś takie sytuacje, które po prostu naruszały twoje standardy, czy nie szanowały tych granic, to nadchodzi czas, żeby z tym skończyć. Idź swoją drogą, nawet jeżeli to czasem właśnie wymaga odejścia, czy od partnera, czy od jakiejś innej osoby, która nieustannie miesza w twoim życiu. Stań w obronie twojej prawdy i tego, co słuszne. I taki jest przekaz tego rozkładu. Bardzo serdecznie, kochani, Was pozdrawiam. Dziękuję, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy. Napisz swoje pytanie, zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart w formie filmiku, wyślę na Twojego maila. Dzisiaj, kochani, dla Was wszystkich, jak zawsze, wysyłamy mnóstwo pozytywnej energii. Dużo radości w życiu Wam życzę, dużo pozytywnych osób wokół Was, bo to buduje piękne relacje, budują nasz dobrostan i nasze szczęście. Bardzo serdecznie pozdrawiam, zapraszam na kolejne rozkłady i do usłyszenia.